Który implant lepszy? Anatomiczny czy okrągły? Podczas konsultacji bardzo częste pytanie, e, które pada, to właśnie jaki implant wybrać i który z nich jest lepszy, który z nich ma mniej powikłań, który mniej powoduje komplikacji. Nie ma dobrej odpowiedzi. Dlaczego? Dlatego, że najlepszy implant to ten, który najlepiej jest dobrany do pacjentki. Każdy z implantów stosujemy w innym przypadku, w innym, u innej pacjentki. E, implant anatomiczny daje nam kształt. Jeżeli pacjentka nie ma własnych piersi, ma słabe pokrycie, moim wyborem jest implant anatomiczny, bo pozwala nadać ładny kształt piersi i bardziej spoisty żel zmniejsza ryzyko widocznych pofałdowań, widocznego pofałdowania implantu. Jeżeli pacjentka ma własny gruczoł, ma ładny kształt piersi, potrzebujemy odbudować objętość, moim wyborem jest implant okrągły, dlatego że daje nam objętość, której nam brakuje, a to, że mamy miękki żel i że implant się fałduje, jest doskonale maskowane przez tkanki pacjentki. I dodatkową rzeczą, o którą często pytają pacjentki, jest to, czy implant anatomiczny może się zrotować. Oczywiście, że tak, gdzieś tak mniej więcej w dwóch procentach przypadków. Przy czym nie ma żadnych danych, żadnych publikacji naukowych, które by sugerowały, że jest to związane ze sportem, czyli że uprawianie sportu może zwiększać ryzyko rotacji implantu anatomicznego.